Zielony traktor.
Co się tutaj dzieje? Skąd tyle kurczaków na podwórku?
Co tu się stało? Nigdy nie widziałam tylu kur biegających na wolności.
Też jestem zaskoczony. Te kury nie mają gdzie mieszkać, musimy coś zrobić. One uciekają we wszystkie strony. Nie damy rady ich złapać.
To trudniejsze niż myślałam. Może zamiast gonić, zrobimy coś innego?
Potrzebujemy kurnika. To będzie najlepsze rozwiązanie. Zbudujemy im dom, a one same tam pójdą.
Tak, a ja pomogę przy budowie ścian i dachu. Trzeba działać szybko, bo kurczaki wkrótce mogą się rozbiec jeszcze dalej.
Czekaj, gdzie są gwoździe? Bez nich nie zbudujemy solidnego kurnika.
A może zostały w stodole? Musimy je znaleźć, inaczej nie uda nam się zbudować kurnika.
Uwaga na kury. One są wszędzie.
Zaczynamy od ścian. Muszą być solidne, żeby kury były bezpieczne.
A ja zamontuję dach. Będzie wodoodporny, więc deszcz im nie straszny.
Zgadza się, ale musimy się upewnić, że kurnik będzie dobrze zabezpieczony, żeby żaden lis nie dostał się do środka. Lis to bardzo sprytne zwierzę, potrafi się przekopać pod ogrodzeniem albo próbować wejść przez dziury.
Racja, lisy potrafią narobić kłopotów. Co możemy zrobić, żeby je powstrzymać?
Najpierw musimy zadbać o solidną siatkę wokół kurnika. Powinna być głęboko zakopana w ziemi, przynajmniej na pół metra, żeby lisy nie mogły się pod nią przekopać.
Dobry pomysł. Wkopanie siatki zabezpieczy dół, ale co z samymi drzwiami?
Drzwi muszą być dobrze zamykane, najlepiej na zasówkę, żeby lisy nie mogły ich otworzyć. A dodatkowo dobrze jest zamontować specjalne klamki, których lisy nie są w stanie przekręcić.
Aha, czyli musimy użyć solidnych materiałów, żeby lis nie miał żadnej szansy na wejście.
Dokładnie tak. I warto też postawić wysokie ogrodzenie wokół całego wybiegu. Lisy potrafią skakać, więc ogrodzenie musi być co najmniej 1,5 metra wysokie.
No to do dzieła. Zabezpieczmy wszystko, żeby kury nie musiały się stresować. Ojej, te dachówki są dużo cięższe, niż myślałam. Nie dam rady ich podnieść sama.
W takim razie potrzebujemy kogoś, kto poradzi sobie z takim ciężarem.
Cześć, przyjaciele. Wygląda na to, że potrzebujecie wsparcia. Może dla was te dachówki są zbyt ciężkie, ale dla mnie to żaden problem.
Koparko, jesteś w samą porę. Pomożesz nam?
Oczywiście, po to tu jestem. Zaraz je podniosę i bezpiecznie umieszczę na dachu. Dla mnie to nic trudnego. Już tylko kilka dachówek i dach będzie gotowy.
Dziękuję, koparko. Sama bym sobie nie poradziła.
Świetna robota, koparko. Kurnik wygląda wspaniale. Teraz możemy przenieść kury do ich nowego domu.
Cieszę się, że mogłem pomóc. Teraz kury będą miały wygodne i bezpieczne schronienie.
Czas na wielką przeprowadzkę. Wystarczy odrobina ziarna, a kury same przyjdą.
Udało się. Teraz kury mają bezpieczny dom.
To była naprawdę wielka przeprowadzka, a teraz kury będą tu szczęśliwe.
O nie! Jedna z nich ucieka. Szybko, musimy ją złapać, zanim się zgubi. Uf, udało się. Teraz wszystkie kurczaki są na miejscu.
Co za przygoda! Myślę, że teraz naprawdę możemy odpocząć.
Pamiętajcie, że praca zespołowa, troska o innych i pomaganie w potrzebie to wartości, które sprawiają, że nasz świat jest lepszym miejscem. Do zobaczenia w następnym odcinku.